Teraz jest idealny czas, aby zadbać po zimie o włosy i zmienić fryzurę albo kolor włosów. Nadal modny jest efekt ombre, ale darujcie sobie zbyt duże różnice w kolorze oraz dziwne, nienaturalne kolory. W salonach fryzjerskich współpracujących z L'Oréal Professionnel znajdziecie dużo świetnych kolorów, ale koloryzacja Inoa i trzy nowe odcienie mokka ombre to hit nadchodzącego sezonu. Zresztą zobaczcie same, jakie kolory i fryzury proponuje L'Oreal. Wyrafinowana mokka. Dziewczęco, świeżo, z energią. Taki efekt dają rozświetlone końcówki. Finezyjna mokka. Wygodna, krótka fryzura oraz połączenie brązu z karmelowymi pasemkami nada fryzurze lekkości i eteryczności. Egzotyczna mokka. Brzmi ciekawie. Odwrócone ombre z ciemnymi końcówkami. Jest egzotycznie, a zarazem tajemniczo i romantycznie. Szlachetny, wielowymiarowy i lśniący kolor, który wygląda świeżo, lekko i naturalnie. To idealne uzupełnienie każdej stylizacji.